No to łyczek magicznej wody i zaczynamy! O, od razu lepiej. No dobra, to co? Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Dzień doberek, dzień doberek, dzień doberek. Witam serdecznie, pan Marcin z tej strony. Święta, święta i po świętach pewnie brzuszki napełnione, prezenty rozpakowane, ale prezenty zostawiamy i brzuszki spalamy. Przed nami piękny e, sportowy turbo trening, jak widzicie na tle oceanu, no i pięknej plaży. Wy tego oceanu pewnie nie macie, no choć kto wie, niektórzy może, ma, może mają, ale śnieg też pięknie wygląda za waszymi oknami. To co? Jesteście gotowi? Bo ja już nie mogę się doczekać, żeby wskoczyć po ćwiczonkach do oceanu. No dobra, moi drodzy, dzisiaj taki turbo trening, żeby brzuszki po tych świętach troszeczkę zmalały. Będziemy wykonywać ćwiczenia sportowe, a między sportowymi ćwiczeniami będziemy turbo stopy odpalali. No i oczywiście turbo skakaneczki. To co? Jesteście gotowi? A więc zaczynamy. No dobra, no to <laughs> nasze łapki uszu, yy, chwyt, uszy chwytają i pięknie kolana raz, dwa, łokci dotykają i chodzimy sobie tak. Wy możecie chodzić w głębokim śniegu, a ja chodzę sobie w pięknym piaseczku i chodzimy, i chodzimy i liczymy raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i dziesięć. No dobra, gotowi na turbo, a więc bim, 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 turbo stopy odpalamy i turbo włączamy, śmigamy gazu, turbo odpalamy, na nikogo nie czekamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, no nieźle, nieźle. Czuję już te wasze turbo buciory. No dobra, to co? Śmigamy z kolejnym ćwiczonkiem. Łapki rozkładamy, przysiad robimy i te łapki rozkładamy i jedną nóżkę przysiad i drugą i przysiad i hops. I pięknie hops. Ej, wyżej te nóżki, patrzcie. Ja prawie, o, nawet piaseczkiem kopię i hops. I hops. I pięknie, i do góry. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. To co, gotowi na turbo, a więc bim, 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 bim. I ruszamy. Turbo odpalamy gazu. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Uhuhuhu, ale się spociłem. No, już nie mogę się doczekać, jak wskoczę tam do wody. <laughs> No dobra, to co? Nie leniuchujemy, tylko z kolejnym ćwiczonkiem lecimy.
My, a więc teraz przysiady porobimy. Umiecie przysiady? Ja wam pokażę. Kolanka idą na zewnątrz, nóżki na szerokości bareczków i śmigamy. Przygotowania, więc trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć. Tak, pupcia niżej, moi drodzy. Co jest z wami? Siedem, osiem i dziewięć i dziesięć. Gotowi na turbo, a więc bem, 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 bem i turbo odpalamy. Gazu, ruszamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Uhuhu. No powiem wam, <laughs> nie jest łatwo. No, no, no. Jak tam brzuszki troszeczkę się spalają. O, mi tu podcieknie jak szalony. No to co? Gotowi na kolejne ćwiczenie teraz. I troszeczkę jak ptaki polatamy. Robimy taki wykrok. Spójrzcie, hop i hop. I pięknie jak ptaki latamy w dół i w górę, w dół i w górę przepięknie. Sz. I tak, ciekawe kto jest orłem, sz. A kto bocianem. I pięknie hop i w dół i w górę i w dół i w górę i w dół. Tak, okej. No jak tam wam idzie, to czas na drugą nóżkę. Druga nóżka do przodu i pięknie latamy. Ej, wy jesteście może gołębiami, co? No bo ja to wiecie, orzeł biały oczywiście. No to zaczynamy i gotowi i raz, i dwa, i pięknie latamy trzy, i cztery, i pięć, i sześć, jeszcze dwa, i siedem, i osiem. Ej! No nie. Mieliśmy turbo odpalać, a wy odlecieliście. Wracajcie, wracajcie, lądujcie tutaj. <laughs> O, no dobra, gotowi na turbo, a więc trzy, dwa, jeden, turbo odpalamy. Na nikogo nie czekamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uhuhu. No dobra, moi drodzy, ja się troszkę zmęczyłem. Mam nadzieję, że wy też. A więc dla ochłody pan Marcik poleca łyczek zimnej wody. Ja biorę moją magiczną wodę, którą gdzieś tutaj piasek rzuciłem. I pięknie i... Ho, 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 ho. Nowa moc przed nami, a więc wy też napijcie się wody, odpocznijmy chwilę i nasze rączki się, nóżki, przepraszam się, pięknie wzmocniły, troszkę poćwiczyły, to czas, żeby nasze łapulki też poćwiczyły. To co, gotowi jesteście? A więc kolejną serię ćwiczeń zaczynamy. Pięknie sobie stajemy, jak gwiazdki, ale jak gwiazdki skakać nie będziemy, to później, tylko nasze rączki. I powolutku w górę i w dół. I dwa. I pięknie. I trzy.
I cztery. Możecie takie anioł, aniołki na śniegu zrobić. I pięć. Pięknie. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I dziesięć. Ej, zapomniałem powiedzieć, że turbo zmieniamy. Turbo stopy z boku zostawiamy. No i turbo skakaneczkę odpalamy, gotowi na turbo skakanki. A więc chwytamy naszą niewidzialną skakankę i zasuwamy. Gotowi trzy, dwa, jeden i turbo skakanka pięć i cztery i trzy i dwa i jeden i turbo skakankę wyłącza. No dobra, dobra, moi drodzy. A co byście powiedzieli na pompeczki na tym piachu? No dobra, ja będę robił normalne pompeczki, a wy uklęknijcie. Już rączki połóżcie przed sobą i pompujemy raz. Ale to dla mnie za proste. Pięknie brzuszek trzymamy i raz, i dwa, i pięknie trzy. O nie, będę cały brudny. I cztery. I trzymamy, trzymamy, trzymamy. I pięć. I zasuwamy sześć. I zasuwamy siedem. I osiem. I dziewięć. I ostatnia pompeczka dziesięć. Okej, gotowi na turbo, ale turbo skakanka nie zapomnijcie, a więc turbo skakanka pięć. I cztery. I trzy. I dwa. I jeden. I hu, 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 hu. No ja już nie mogę się normalnie doczekać, jak tam wskoczę. Jeszcze dwa ćwiczonka przed nami, dwa turbo i kończymy. No dobra, uhu. Jesteście przygotowani, no to turbo gwiazdki. Rączkami robiliśmy. To teraz rączki, nóżki, ale moi drodzy, bez turbo, bo się zmęczymy. Gotowi? Trzy, dwa, jeden i turbo. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Pięknie, siedem, jak gwiazdki z nieba spadają, i dziewięć, i dziesięć. Gotowi na turbo, a więc trzy, dwa, jeden, turbo skakanka i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ho, ho, ho. No moi drodzy, no, ciężej niż na zajęciach w przedszkolu, powiem wam. No jestem już prawie cały rozładowany, ale dobrze ta magiczna woda daje mi tyle siły. No dobra, <laughs> dosyć gadania. Ostatnie ćwiczenie przed nami teraz. Czary mary, ciach, w dżownicę się zamieniamy pięknie. Hop. Ja sobie tutaj zrobię ładne miejsce, żebym się nie zakopał. I pięknie chodzimy, jak dżownica w przód. Idziemy trzy kroczki w przód i trzy w tył. Pięknie, hop. I raz. I śmigamy dalej. Powolutku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wracamy.
Hop, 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 hop. <laughs> Dwie dżownice za nami. To co? Siły nie macie? Jak to? No, chyba sobie żartujecie. No hej, jeszcze y, trzy dżownice w jedną i w drugą. Damy radę? <laughs> No oczywiście, że damy, bo my jesteśmy mali spryciarze. No to dawać, moi drodzy. I pięknie hop. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. I wracamy. Hop, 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 hop. No dobra, bez tego liczenia, bo <laughs> już widzę, tam na podłodze leżycie. Ale ja <laughs> muszę zasłużyć na tą kąpiel w oceanie. I śmigamy hop, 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 hop. I wracamy hop, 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 hop. I hop, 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 hop. No dobra, <laughs> jedno ekstra zrobimy, to co? Gotowi, bo ja już nie mogę się doczekać, a więc ostatnie. Raz, dwa, trzy. Pięknie śmigamy. Hop, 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 hop. O, i turbo skakanka. Odpalamy, jesteście gotowi, a więc trzy, dwa, jeden i turbo skakanka. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Moi drodzy, wielkie, wielkie brawa dla was. Słuchajcie, byliście wspaniali. Mam nadzieję, że do końca przetrwaliście. O, ej, a zapomniałem powiedzieć, <laughs> jak wam się podobało, to pod tym filmem e, łapkę w górę dajemy, czerwony guziczek przyciskamy, w szary zamieniamy i o wszystkich filmach pana Marcina jesteśmy poinformowani. No dobra, kolejny turbo trening za nami, a my w Sylwestra się widzimy i tam sobie pięknie poskaczemy. Puu! Będzie to wystrzałowy, fajerwerkowy, sylwestrowy odcinek. A tymczasem ja śmigam do oceanu. Pa, pa! Uuu!